O otwartych funduszach emerytalnych będzie. Kiedyś w jednym z odcinków Muppet Show, takie kukiełki, ta, bohaterowie po kolei zmieniają się w kury i żaba Kermit prosi inne kukły, żeby o tym nikomu nie mówiły. I przychodzi gość do programu, pyta, co słychać? Jeden z Muppetów odpowiada, wszystko w porządku, nie zamieniamy się w kury. I przypomniałem to sobie w kontekście ogólnonarodowej dyskusji, czy pieniądze zgromadzone pod przymusem w O F E są nasze, czy rządu. Jeśli są nasze, to rząd, zabierając je do zusu, żeby łatać budżet, jest złodziejem. Jeśli nie są nasze, no to skończmy dyskusję, odwalmy się od nich i od rządu, bo to jest podatek. Gdzie leży prawda? No warto się przekonać, taki prosty test. Idźcie do O F E i spróbujcie jakieś pieniądze wypłacić z waszego konta. He. Powodzenia. Bo widzicie, z naszymi pieniędzmi w O F E to jest tak jak z jajkami kury w sklepie z warzywami. Podobny dylemat. Czy jajka w warzywniaku to są jajka kury, które ja zniosła, czy to są jajka właściciela warzywniaka? Nie? No niby kury, ale jajkami dysponuje hodowca i sprzedawca. Kura nie ma nic do powiedzenia. Ma je znosić i milczeć. Po, podobnie z naszymi pieniędzmi w O F E. Niby są nasze, ale dysponują nimi O F E i rząd. I jeśli teraz ktoś przyjedzie do Polski w goście i zapyta, Polacy, jak jest? To możemy mu powiedzieć, jest jak miało być. Zamieniliśmy się w kury. Znosimy facetom z O F E i rządowi złote jajka.